Wiecie, co jest fajnego w byciu youtuberem? Ludzie myślą, że jesteś spokoziomek, nawet jak to nie do końca prawda jest. A wiecie, co jest jeszcze lepsze w byciu youtuberem? Przysyłają rzeczy. No przecież spokoziomek jesteś, no nie? Ale wiecie, co jest naj, naj, najlepsze w tym wszystkim? No to, że ja nie jestem youtuberem, więc nie jestem spoko. A i tak coś dostaję. Czołem, drużyna, tu Pencz. Witam wszystkich w moim retrokoncie i w kolejnym odcinku, w którym będę otwierał odlotową paczkę od odlotowego człowieka dla odlotowego Pencharda na jego odlotowym kanale. Serio, paczkę przysłał odlotowy człowiek, więc y, musi być odlotowa, no nie? A co tam odlotowego w tej odlotowej paczce od odlotowego człowieka będzie? Nie wiem. Więc otwórzmy ją. No to zapraszam i pamiętaj, za odlotowe fanty sub, łapeczka i komentarz. Już teraz. Dobra, szybkie info. Paczkę przysłał naprawdę odlotowy człowiek. Ma kanał na YouTubie. Wrzucę link w opisie pod tym filmem, możecie sobie wejść, zobaczyć. Także to jest paczka od odlotowego człowieka dla odlotowego Pencharda, a tak naprawdę od Marcina. Siemaneczko, Marcin. <laughs> Otwieramy paczkę i po kolei wyładuję na stół. Dzisiaj wam po prostu powiem, co tam w środku jest, także po kolei. Plants versus. Zombies. I to jest, proszę was, od Timepocalypse taki oto komiks, bardzo fajny, kolorowy, świetny, naprawdę fajny. Plants versus. Zombies to jest albo na podstawie gry, albo gra jest na podstawie tego. Nie wiem, nie zgłębiałem tematu, natomiast komiks jest bardzo fajny, po angielsku, e, fajnie ilustrowany, to jest nowa rzecz, naprawdę coś fajnego, podoba mi się, lubię, <laughs> lubię komiksy, a ten jest taki, wiecie, no takie e, klimaty zombie, czyli tak lubię takie klimaty, tak? Gry, chyba, gry chyba nigdy nie grałem. E, zobaczymy, co z nim zrobić. Muszę zbadać temat. Jeżeli uznam, że, że tutaj warto coś z tym zrobić, albo jak w ogóle z tym coś zrobić, to wtedy materiał na pewno pojawi się na kanale i opowiem wam co nieco o tym komiksie, może też o innych. Nie wiem nawet, czy są kolejne. Zatem Plants versus. Zombies komiks. Mamy z jednej strony takie logo, a z drugiej strony thorgal. No oczywiście thorgal to komiksy, tak? Oczywiście, no bo że, jak żeby inaczej. Natomiast to coś, bo już zajrzałem do środka, to jest po prostu notes, który możemy sobie coś notować. I w linię, i prawda, gołe strony, czyste strony, nie gołe, bo golizny tutaj nie ma, czyste strony. Natomiast mamy fajne rysunki, patrzcie na to. Bardzo fajny rysunek. Jeszcze jeden na samym końcu jest. Też fajny, ja pamiętam, Jol, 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 Jolan? Nie pamiętam, dobra. Jeszcze drugi fajny rysunek, tak? Takie bardzo fajne rysunki. Papier jest taki, ten tutaj stylizowany na taki, wiecie, papirus ala. Natomiast strony w środku takie kremowe, fajne, super. Także to jest na podstawie po prostu, znaczy na podstawie komiksu. To jest może dodatek do czegoś był. Natomiast bardzo fajny notesik. Szkoda w nim coś pisać, także raczej tego robił nie będę. Explosive. Explosive i to jest od Techland i tu mamy Panzer Dragoon. Panzer Dragoon, podejrzewam, domniemam, że to jest na peceta, tak? Od Techland. No bo na co? Przecież nie na Segę Saturn, prawda? No, także od Explosive, nie wiem, to jakaś edycja klasyki, coś, coś, coś ten deseń? Na Sega Saturn Winter Nights, czyli świąteczna edycja gry Nights. Jest to tyle fajna, że tutaj sobie ustawiamy jakąś godzinę, chyba ile, którą mamy godzinę i ile zostało nam do świąt i gramy do świąt, a później idziemy na święta, prezenty, coś, chyba, chyba tak. Czyli po prostu Nights, to samo, tylko tutaj ustawiamy godzinę. Jest pewnie mniej etapów i tak dalej. Mamy w środku instrukcję, bardzo ładnie, i mamy płytkę. I mamy płyteczkę, płyteczkę, która jest w wyśmienitym stanie, bym powiedział. Zatem mamy Christmas Nights, nie Winter Nights, tylko Christmas Nights. O, przepraszam, pomyliłem się. Christmas Nights. I jeszcze mam, powiem wam, podejrzewam, to jest na Playa jeden gra. Everybody's Golf? Chyba Everybody's Golf. O niej mówiłem przy okazji, przy okazji nagrywania odcinka o Jogconie. Miało być to sterowane, jeżeli to jest Everybody's Golf, miało być sterowane za pomocą Jogcona, tego wychy-, wychyłowego Neckcona, przepraszam, Neckcona, za pomocą Neckcona, tego takiego, co się tak wychyla, dziwnie wykręca. Natomiast nie wyszło to, ale gra ukazała się i to jest ta właśnie gra, Everybody's Golf. Jeżeli to jest to, niestety nie potrafię czytać tego tutaj. W środku mamy instrukcyjkę, tak? Po japońsku jak najbardziej i mamy płytkę S C P H jeden zero zero cztery dwa, dziewięćdziesiąty siódmy rok. Płytka w stanie ideał, bym powiedział. Zatem super, świetnie, ej, sprawdzimy sobie tą gierkę. Na pewno sobie ją sprawdzimy w swoim czasie. Naprawdę fajna rzecz, powiem wam. N T S C J, no super. Naprawdę fajna. Tył okładeczki, proszę bardzo, taki jest. Tył okładki tak wygląda, a przód wygląda tak o. I wydaje mi się, że to jest Everybody's Golf. E, takie coś to będzie. Dobra, mamy trzy płytki. Okidoki, mam coś takiego. Wiecie co, wypakuję to z folii, żeby nie hałasować wam tutaj. W tym oto opakowaniu tej folii była gra Felix. Felix the Cat. Felix the Cat i to jest wersja na Famicoma, oryginalna japońska, podejrzewam, albo to jest po prostu nieoryginalna japońska, a może i tak, bo widzę scalaka w środku. Natomiast albo to jest nasza bazarowa perełeczka, albo to jest oryginalna japońska. Bardzo fajna gierka prawdopodobnie. Sprawdzimy sobie ją na pewno w swoim czasie w odpowiedniej serii. To chyba jest bazarowa perełeczka. Jeszcze mam grę Star Force. Star Force to już jest na pewno oryginał na Famicoma japoński, bo mamy w takim, e, pudełeczku, tak? Takim oto pudełeczku, bardzo fajnym zresztą. Na po-, japońskie napisy z tyłu, fajna grafika z przodu, otworzę pudełko i wyciągnę cartridge. E, mamy oryginalną wytłoczkę w środku. Taką o, ja tak uważam, bo żeby tego, wiecie, ten karton ma swoje lata i troszeczkę taki jest. Trzeba na to uważać, panie. I w środku mamy cartridge w takiej oto wytłoczce. Ej, super. Cartridge, który jest, no tak, na Famicoma, proszę bardzo. Oryginalny famicomowski cartridge. Czuć różnicę, słuchajcie, w wadze. To mi się wydaje być perełeczką, a to mi się wydaje być oryginałem, oryginałem na Famicoma, ale nie wiem, no to jest jakiś chyba shooter, mi się wydaje. E, nie znam teraz tak z pamięci tego tytułu, na żywca lecę, także nie wiem, nie znam tego tytułu, nie przychodzi mi nic do głowy, ale wygląda jak kosmiczny shooter i z tyłu mamy po japońsku napisy. osiemdziesiąty piąty rok, wydane przez Tehkan i Hudson Soft, made in Japan. Zatem mamy dwie gierki na Famicoma, czy tam na, e, Pegasusa, jak zwał, tak zwał, tak sobie tam można, prawda, to używać. Boss Monster, następny poziom. Gra karciana dla dwóch, czterech osób. Brotherwise Games. Stylizowana na pudełko z gry, od gry nesowej na rynek amerykański. Te duże kartridże takie, nie? Ej? Ej, słuchajcie. Patrzcie na to. Boss Monster, następny poziom. Oto jest wyczekiwany i upragniony Boss Monster, następny poziom. Niezależna kontynuacja znakomitej gry karcianej Boss Monster, inspirowanej komputerową klasyką. Wciel się ponownie w rolę złoczyńcy rodem z retro gier wideo, zostań jednym z dwunastu bossów, buduj straszliwe komnaty pułapek i potworów, rzucaj potężne legendarne czary i zmierz się z nowymi wyzwaniami, jakie postawią przed tobą mroczni i hybrydowi bohaterowie. Teraz będziesz mógł zniszczyć bohaterów z jedną większą furią i impetem. Z jeszcze większą furią i impetem. To jest gra karciana, ale ona jest zapakowana, jeszcze nie rozpakowana z folii. Może sobie sprawdzę, nie wiem, czy mi nie szkoda tego rozpakowywać. dwa, cztery, dwie, cztery osoby od trzynastu lat, to z młodymi nie pogram. Czas rozgrywki trzydzieści minut. Pogodynka. Panie, to są hentaje. Marcin przysłał mi hentaje. No dobrze, pogodynka. Yy, taka <laughs> film D V D na podstawie mangi Tetsuadachi. <laughs> Znakomita komedia dla dorosłych. Dla dorosłych. Pikantne anime dla dorosłych. Dla dorosłych. Pogodynka, czekajcie, czekajcie. Z tyłu jest takie coś. Yy, rozbudza, rozbudza fantazję, rozbudza. A więc przeczytam. Słuchajcie. Kariera w telewizji to przepustka do sławy i pieniędzy. Keiko dobrze o tym wie i nie zamierza zmarnować szansy. Mm, tak. Jaką jest tymczasowe zastępstwo na stanowisku pogodynki <laughs> w wieczornych wiadomościach. Ja wiem, gdzie to zastępstwo jest. Trzeba tylko wyg- wygryźć konkurencję i podnieść oglądalność. No tak jak... Coraz bardziej się domyślam, o co chodzi. By tego dokonać, dziewczyna postanawiała wykorzystać na wizji wszystkie swoje kobiece atuty. Namalowane ręką japońskiego hentaisty. Nawet widać jakiegoś sutka. Jak ktoś się przyjrzy, dla wnikliwych sutka widać. Proszę bardzo. To jest oczywiście, mamy okładkę zewnętrzną. Nie będziemy tego recenzować chyba, co nie? Bo wiadomo, połóż tu. Mamy okładkę właściwą, tak jak po ruski był u nas wydawany. Takie. A w środku mamy płytkę. A płytka ta jest taka o, i płytka jest. I płytka jest w ładnym stanie, ale to jakby, no i co z tego? <laughs> No to jest, prawda, hentai o hentaje to są takie o, o tym, jak dziewczyny robią karierę w telewizji, jak chcą. Nie, nie wiem, dobra. Marcin, powiem ci, nie wiem. Kolejna rzecz. Ale co? Ale że jak? Ale że dlaczego? Ale że... Top Cat. Niby było super, wszystko super. To jest gra Top Cat na Atari S T. Hmm? Nie mam Atari S T. Gra wygląda tak. Heathcliff. Yy, no Top Cat. I to jest na podstawie bajki Hanny Barbery. Oglądałem oczywiście, bo Hannah Barberę uwielbiałem swego czasu, bardzo nawet. Wydane przez Hightech Software. Hightech kiedyś robił suplementy dla tych. Natomiast te Hightech Software, Hanna Barbera, Heathcliff, taka graficzka bardzo ładna na froncie. Świetna. Otwórzmy. For further instructions, see reverse of inlay. Dobra, ale otwórzmy to opakowanie, bo to jest takie jak opakowanie małe. Takie otwieram opakowanie. I w środku mamy dyskietkę na Atari. A dyskietka, proszę pana. Mamy dyskietkę, słuchaj ta. Dyskietka jest yy, z sitodrukiem. Bardzo ładna dyskietka, D D. Także nie H D, tylko D D. I w stanie tego już pokażę, pokażę wam, tylko sobie zobaczę. Czyściutka. Czyściutka, fajna, ładniutka.
Pracuje ładnie, natomiast na Atari S T. No i panie, co teraz? Nie wiem, przecież ja nie mam Atari S T, ale już mam grę Atari S T. Dobra, może kiedyś coś z tym zrobimy. Pomyślę, zobaczę, dam znać, popracuję nad tym. Mam w pudełku ostatnią rzecz, już widzę, co to jest. Uwaga. Hmm. Ta. Co ja wam powiem? Atari Flashback X sto dziesięć Built in Games, czyli po prostu emulator Atari dwa tysiące sześćset. W momencie, w którym to oglądacie, albo już się ukazała, albo się jeszcze ukaże, bo nie wiem, kiedy będę publikował, recenzja Atari Flashback dwanaście Gold coś, czy X Gold coś, którą pożyczył mi na testy Łukasz, którą recenzowałem. Natomiast mam też swoją, proszę bardzo, od Marcina. Dziękuję Ci, Marcin, serdecznie. Rzućmy okiem do środka. Nie będę się wdawał dzisiaj wam w szczegóły, tylko wam pokażę, jak to coś wygląda. Tak wiecie, pobieżnie tylko, proszę bardzo, to jest ta konsolka, tak ona wygląda. Ale miazga, panie, taka psztyczki, elektryczki, pierdolniczki, takie, proszę bardzo, Atari dwa tysiące sześćset z plastikowym drewienkiem, o tym będzie tam też w odcinku. Także taki Atari dwa tysiące sześćset z takimi wolantami, o, na gumkach. O, te chodzą lepiej niż tamtej konsoli, co testowałem. O, no tu przyciski do obsługi, coś tam, coś tam. Także, słuchajcie, Atari Flashback dwa tysiące sześćset, coś, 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 dobra. To teraz powiem wam tak. Zrobię cięcie i podłączę pod graber Atari dwa tysiące sześćset, pokażę wam, jak działa, chwileczkę zagramy, chociaż recenzja o tym będzie albo była. Zagramy chwileczkę i zrobię podsumowanie, także podpinam tą Atarynkę. Marcin, powiem ci, powiem ci, nie wiem, dwie rzeczy na Atari, to jest jakiś znak sygnału. Dobra, zaraz wracam, podepnę tylko to i polecimy dalej z tematem. No dobra, słuchajcie, a więc nie mam dobrych wieści, gdyż ponieważ mimo najszczerszych chęci, a miałem naprawdę spore chęci, nie włącza się w ogóle, nie uruchamia się. Przed chwilą przetestowałem też jeszcze tego Gold, wersję Flashback Gold, którą posiadam, działa bez problemu, a ta po prostu się nie uruchamia. Na zasilaczu oryginalnym i na moim takim, co używam do wszystkich sprzętów, konsola się nie uruchamia. Nie działa. Zatem nie wiem, bo nie dostałem informacji od Marcina, czy ona działa, czy ona nie działa. E, także nie wiem, jak jest. Może nie działa po prostu. Jeżeli nie działa, to w sumie nie wiem, czy, czy to jest zła rzecz, bo jakby jako gadżet może robić. E, natomiast no, no niestety, no słuchajcie, no nie działa. E, Różne próby podejmuję, podejmowałem. E, Zmiana joysticków, coś, bez sensu, ja wiem, już bez sensu. Z miejsca powinno się zainicjować, powinno pójść, ale to niestety nie chcę. Nie ma żadnego obrazu, nie działa, także no nie wiem, albo rozkręcę, popatrzę, zobaczę do środka, albo po prostu poszukam taką gołą, może znajdę flashbacka pasującego do tego pudełka i samą konsolę i będę miał z pudełkiem. Zobaczymy, coś pomyślę w tym temacie, może da radę znaleźć to w miarę, w miarę tanio, zobaczymy. No nic, przysiądę, popatrzę, zobaczę. W każdym razie no ten sprzęcik nie chce działać, nie chce się uruchomić. Dobra, słuchajcie, w tym momencie nastąpiło prawdopodobnie cięcie. Nie, konsola nie jest niesprawna. Rozkręciłem ją. Proszę, tutaj jest ona. Jest, jest, otwa- jest otwarta. Wiecie, co było uszkodzone? <laughs> Co było uszkodzone w tej konsoli? Tak, ona była rozkręcana. Uszkodzone było to, że była odpięta taśma od górnego panelu od płyty głównej. Wpiąłem taśmę, patrzcie, działa. Nie wiem czemu tak.
O, ja, ja. Działa. Yy, łapie laga takiego samego, jak łapała ta X Gold coś tam. Yy, dokładnie ten sam lag, ale generalnie działa. No i robi to dobrze, słuchajcie. Mamy piękne gry na Atari dwa tysiące sześćset Flashback, bo coś tam. Da, a nieważne. I teraz, żeby yy, tradycji stało się zadość, odpala jedną grę i pokażę wam, że działa. Niech to będzie Keystone Kapers. Fire to start. No, wszystko pięknie, ładnie, jakieś takie rzeczy, szmery, bajery, pierdoły, wiadomo co chodzi, nieważne. Mamy Keystone Kapers, ale widzę, że mam włączony przeplot. To włączymy sobie menu i włączymy sobie Skyline Filter na nie, bo nie chcę. I Resume Game. No i damy sta-, start. Tutaj start, start. Patrzcie, działa. Keystone Kapers na Atari dwa tysiące sześćset. Na bardzo dobrym Joyu. Joyem gra się bardzo dobrze, żeby nie było. Bardzo mi się podoba to, jak on e, działa. Nie jest taki wyrżnięty jak ten e, mój Joy, który... Mój, nie mój, e, który testowałem na, przy okazji recenzji Atari dwa tysiące sześćset Gold e, Flashback, coś, coś. E, także ten działa bardzo dobrze. Tyle w temacie. No i, i co? I cóż mogę więcej dodać? Jest ok, konsolka działa, naprawiłem ją, jestem taki dobry, zdolny, że ją naprawiłem. Yy, pojedziesz w dół czy w górę? Jedź w górę, proszę w górę, nie w dół. Hmm. Nie! Jak zwykle skopałem, nie? Także tak. Słuchajcie, no czego chcieć więcej? Działa bardzo dobrze. Jestem mega zadowolony. Tędy nie przejdę, bo tu się tak nie da, nie? Da. No dobra, już umoczyłem, no Keystone Kapers, wiadomo. Yy, winda jest dobra, jak winda jest dobra, bo jak winda jest niedobra, to winda jest niedobra i wtedy winda, prawda, nie działa jak należy. Nie jadę tą windą, bo zrobi mnie znowu w konia. Yy, generalnie gościu mi uciekł, nie? Także jestem w plecy, ale sobie złotko wezmę jakieś. O, tu, tu i na schody, tu. Yy, jedna z lepszych gier na Atari. Na dwa tysiące sześćset chyba najlepsza. Nie, Pitfall jest jeszcze fajną grą, ale tutaj Pitfalla nie ma, Defendera nie ma w tej wersji. Natomiast można sobie te, te gry, prawda, tutaj wyrzucić, jakby ktoś preferował. Ja preferuję i jeżeli to jest moja konsola, jest moja, <laughs> dzięki bardzo, no to sobie oczywiście to zrobię. Jak najbardziej sobie zapodam więcej na nią gierek, zapierniczaj dziadu i nagram może wam z tego nawet film, jak to się na takim dwa tysiące sześćset flashback coś tam, och matko bosko i córko, robi. Tak, a tymczasem gość mi spindolił i jak zwykle nie wyszło. Robimy yy, menu i damy quit i wychodzimy do tego naszego no, launchera, dajemy, jak tu jest back, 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 back to menu, menu back. O jest, menu back. Ciekawe, czy jest Defender. Ja mu pytałem, czy Pitfall, Pitfall, czy jest F, H, M, N, O, P, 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 pa, pa, para, po, ale to nie ten, bo tu powinien być Pitfall dwa, a to jest Pitfall zwykły. Pitfall zwykły to nie, to, to ja nie, to ja nie chcę. Baseball, soccer.
River Raid. Ja już grałem w River Ride'a. Mm, start. River Raid, pani. River Raid. Play Game Start. Odpalę jeszcze raz River Ride'a, żeby pokazać wam, że jest super i że działa. Chyba, mam nadzieję, że działa. Start. Ciach, panie. Bardzo dobrze działa. Bardzo ładna gierka, Pitfall oczywiście. Ja jak miałem dwa tysiące sześćset, to Pitfalla nie miałem. E, Pitfalla, pfu, River Ride'a nie miałem. To jest Borg Ride, czy, czy River Borg, o, to lepsza nazwa. O, proszę, zgin. Ale to nic! Mogę sobie przewinąć, słuchajcie, taki problem to... Nie mogę? Mogę. Pewnie, że mogli. O, mogli, mogli. O, proszę. Działa, działa. E, bo ja gram źle na tym padzie, na tym padzie, na tym joyu, bo na nim się powinno grać na stole, a nie trzymając go w ręku. On w ręku się nadaje. Ale działa to dobrze. Dobra, słuchajcie, robimy sobie menu. Dajemy quit game, plik. Dajemy sobie jeszcze raz menu i wychodzimy. Menu, menu, wychodzimy. Działa, wszystko jest dobrze, wszystko jest tak jak należy. Także super, dzięki bardzo, jednak się udało, z czego jestem bardzo zadowolony. A teraz puszczę wam, wam podsumowanie, które nagrałem przed chwilą. Smutne, z niedziałającą konsolą i będę ją sobie, że, i że ja będę ją sobie naprawiał. Zatem nie bierzcie tego podsumowania na serio, ale wam pokażę, co nagrałem, jak jestem smutny, także <laughs> lecimy z podsumowaniem. Nie wiem, Marcin, daj znać, czy ona w ogóle była sprawna, czy miała być sprawna, nie wiem, no bo ewidentnie nie działa. Nie wiem, nie mam pojęcia, wszystko mi tu działa, graber, wszystko jest spoko. Natomiast to nie chcę. No nie wiem, będziemy sobie testować. Dobra, Marcin, dzięki tobie bardzo za te wszystkie fanciki. Nie będę dzisiaj podłączał sprzętów y, takich jak y, Play jeden, żeby sprawdzić sobie ten Everybody's Golf. Nie mam przy sobie Famicoma, żeby podpiąć te gry, zobaczyć, co działa. Nie mam Atari S T, żeby odpalić to. No, pogodynki oglądać nie będziemy, nie? Także generalnie wszystko, co dzisiaj mogłem wam pokazać, pokazałem. Co chciałem też wam pokazać, też pokazałem, bo tymi grami, które są, będziemy się zajmować w swoim czasie. Everybody's Golf na pewno sobie sprawdzimy, jeżeli tylko dam radę to ogarnąć, bo tego oczywiście nie wiem. Jeżeli ogarnę konsolę yy, i uruchomię ją, to to oczywiście wam dam o znać. A zresztą, słuchajcie, ta konsolka jest naprawdę fajna, ona jak tak sobie leży gdzieś na półeczce albo coś stoi, fajnie się prezentuje. To jest naprawdę fajny taki klamocik, ale szkoda, że nie działa. Trzeba by było nad nią przysiąść. Może jakiś reset trzeba zrobić, ale tu nie widzę, żeby gdzieś było miejsce, żeby można było robić reset. Rzeczywiście ją rozkręcę i zajrzę do środka i dam wam znać, będę was informował, co dalej z tym tematem. Także Marcin, dzięki tobie bardzo za posłanie tych rzeczy. Jeszcze raz zapraszam na kanał do Marcina, link znajdziecie w opisie pod tym filmem, albo wrzucę gdzieś na rogu, chyba w tej, z tej strony, nigdy nie pamiętam. A w tym odcinku to ma tyle, także dzięki wszystkim za obejrzenie, pozdrawiam was Penchard i do następnego. Trzymajcie się. Cześć.